Aaaa, gotowi na wojnę?
Nie!
Dzisiaj wojna, moi drodzy, bo losujemy na kole fortuny, jaki przedmiot musimy obronić. Ja losuję pierwszy, zobaczymy, co będę musiał bronić dzisiaj przez cały film i ostatnia osoba, która swój przedmiot ochroni, wygrywa tysiąc złotych. Kieliszek, kieliszek jest mój.
Kurde, ale przez chwilę miałeś rurkę makaronu prawie.
No.
Ale to było fajne.
Rurka makaronu byłaby mocna.
No nie obroniłbym rurki makaronu, ale kieliszek jak najbardziej. A sędziować wszystko będzie Szymek oczywiście.
Jest! Nie ma ostrego!
Ja mam swój kieliszek. Chcesz coś na ten temat powiedzieć?
Mm, uważaj, bo to jest szklany.
Dobra, Szymon, to tysiąc złotych przekazuję na twoje ręce, dasz je zwycięzcy, czyli mi po prostu oddasz później.
Oczywiście. Oczywiście, jasne, dogadamy się.
Albo mi, wiadomo.
No niekoniecznie.
Ej, ale zobaczcie, kieliszek ogólnie to jest dobra rzecz, bo to są tak, opłatek, to jest taka miękka rzecz, jajko niespodzianka, ciastko, skarbonka.
Skarbonka jest dobra.
To jest jak dobra? To są takie mega łatwe rzeczy do rozwalenia
No i...
To
właśnie.
I łosoś jest dobra.
jest najlepsze chyba, tak mi się
I jeszcze
A
wydaje.
kostka lodu.
lusterko?
Ona się roztopi.
Przecież ty wylosowałeś najlepszą rzecz zresztą.
Ej, no, najlepszą rzecz wylosowałem, patrz, nawet jakbym cię bił nią w głowę, to dalej wytrzymuję, stary.
No. No. Dobra, to ja biorę, bo rzeczywiście to jest dużo niedobrych rzeczy i wolę wylosować drugi.
Twoja trzecia?
O! Let's go!
Jeszcze, jeszcze zróbmy zasadę, że może w buzi go muszę trzymać.
Let's go!
No taki opłatek jeszcze?
Ojeju, jej!
dziesięć euro! Ej, ale mi wspomnienie się odblokowało!
Wiesz, że to jest jedyny opłatek, jaki mamy?
Wydaje mi się, Krzysiu, że nie powstrzymasz się, żeby go zjeść.
<laughs> Nie no, jakby ostry wylosował opłatek, no to na pewno by przegrał.
Kreślam opłatek, nie, nie można go już wylosować, teraz Kinia.
Asia, bo to jest...
Kurde!
Jajko!
Jest!
Jajko, jajko!
Normalnie, normalnie fioletowe. Jajko niespodzianka!
No tak.
Nie wiem, czy to dobrze, czy tak na pół na pół.
Dobra, to ja następny.
Czyli jak Kini jakby pęknie czekolada, to jest zniszczone jajko, tak?
Tak, Daniel, zakręć kołem.
No!